Siemanko mordeczki. Dlaczego warto wykonywać ćwiczenia w pełnym rozciągnięciu? I dlaczego to, co mówi wielu specjalistów z TikToka, nie ma tak naprawdę większego sensu? Zaczynamy. Zauważcie, że dużo osób aktualnie no, nie chce wykonywać tych ruchów właśnie w pełnym rozciągnięciu, typu właśnie głębokich siadów, głębokiego tutaj wyciskania hantli na ławce poziomej czy też na ławce skośnej, tylko sobie to spłycają wszystko, ponieważ są jakieś badania niby, które mówią, że no nie do końca wiemy, co się dzieje w pełnym rozciągnięciu, dlatego właśnie tutaj nie warto tego pełnego rozciągnięcia stosować. Tylko że jednocześnie te same osoby nie mają świadomości tego, że ruchy w pełnym rozciągnięciu są dla naszych mięśni, dla naszych generalnie stawów oraz ścięgien i więzadeł bardzo zdrowe, ponieważ wzmacniamy właśnie nasze mięśnie w skrajnie dużym rozciągnięciu, co potem wpływa na to, że ryzyko kontuzji jest dużo mniejsze. Zobacz, jeśli wykonujesz głębokie wyciskanie hantli na ławce poziomej, tak? I później na przykład będziesz robił wyciskanie sztangi również na ławce poziomej, to ryzyko kontuzji piersiowego jest po prostu mniejsze, ponieważ twój piersiowy jest już przyzwyczajony do dużego obciążenia w pełnym jego rozciągnięciu, więc dzięki temu ryzyko kontuzji na wyciskaniu sztangą jest po prostu dużo mniejsze. To samo się dzieje w przypadku na przykład siadów. Jeśli robisz akcesoryjnie głębokie siady, prawie że A T G, i równocześnie robisz też zwykłe siady, takie typowo trójbojowe na zaliczenie, to z automatu ryzyko tego, że coś ci się po prostu stanie w tym siadzie, powiedzmy takim płytszym, no jest po prostu dużo mniejsze, ponieważ już twoje mięśnie, twoje stawy oraz ścięgna i też więzadła, jak w przypadku klatki piersiowej, są po prostu bardziej wzmocnione. Dodatkowo też w przypadku głębokich siadów dużo mocniej angażujemy mięśnie czworogłowe uda, pośladki oraz przywodziciele i odwodziciele. Więc no, tutaj mamy naprawdę szereg korzyści z wykonywania ruchów głębokich i po prostu nie rozumiem, dlaczego ktoś tutaj mówi, że to nie ma sensu i osoby, które wykonują takie właśnie głębokie ruchy, są obecnie po prostu wyśmiewane, bo Ci wszyscy właśnie pseudotwórcy, pseudotrenerzy po prostu nie mają pojęcia, co tak naprawdę te ruchy w, w głębokim rozciągnięciu realnie mogą nam dać pod kątem zdrowia, długowieczności. A przecież osoby właśnie, które mogą długo trenować bez kontuzji, realnie w dłuższej perspektywie czasu osiągną dużo większe efekty niż osoby, które, wiecie, będą tak właśnie sobie trenowali pseudooptymalnie przez dwa lata, czy może trzy. Po prostu tutaj czas gra na korzyść osób, które ćwiczą mądrze, z głową i również też prozdrowotnie. To było tyle, mordeczki, widzimy się w kolejnym wideo. Na razie, cześć.